Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. Jestem dziś w Mykenach, pępku świata. Świata, który istniał 3,5 tysiąca lat temu w tym miejscu, a Mykeny były jego stolicą. Imperium tym rządził m.in. król Agamemnon, którego grobowiec zaraz odwiedzimy. Warto wspomnieć, że kultura Myken była najstarszą greckojęzyczną cywilizacją. Cywilizacja ta, imperium tego państwa, to była powierzchnia całego basenu Morza Egejskiego, czyli wschodnie wybrzeże Grecji, zachodnie wybrzeże Turcji, Kreta oraz wyspy Morza Egejskiego. Wówczas gdzieś w Europie były ludy, które biegały z dzidami, a więc Mykeńczyków nawet nie interesowało, żeby podbijać te tereny. Interesowały ich tereny, gdzie mogą albo łupić, albo prowadzić handel. A tutaj znajdowała się stolica tego imperium. Jeżeli istnieje w Grecji jakieś miejsce najbardziej cenne do zobaczenia, to właśnie jest ono tutaj. Istniała tu kultura tak rozwinięta, że gdy współcześnie czytano Homera, który opisywał ten świat, uważano go za fantastę i że to jest niemożliwe, że kiedyś, tak dawno temu istniała tak rozwinięta cywilizacja. Do momentu, kiedy badacze odkryli to miejsce i przekonali się, że Homer nie zmyśla. Zapraszam Was do Myken.
Tam widzimy morze, jest ono oddalone jakieś 20 km, ale 3,5 tysiąca lat temu Mykeny leżały nad samym morzem. Było to miasto portowe. Wyruszały stąd statki, którymi głównie Mykeńczycy poruszali się po swoim imperium, czy to w celach handlowych, czy to aby podbijać i łupić nowe krainy. Z czasem geologia tego terenu się zmieniła i morze odsłoniło te tereny, które są teraz bardzo żyzne, dlatego w okolicach jest mnóstwo między innymi plantacji pomarańczy. Mamy tutaj oczywiście też muzeum, w którym możemy zobaczyć tego typu piękne przedmioty. Było to miasto złota, więc najciekawiej będzie znaleźć złotą maskę Agamemnona. Ale najpierw zobaczmy inne ciekawe przedmioty, którymi posługiwali się Mykeńczycy. Jaką piękną sztukę mieli, jakie piękne wazy zdobione. 3,5 tysiąca lat temu takie piękne rzeczy robili. Jest oczywiście złota maska Agamemnona. Biżuteria. A w większości mamy tutaj wystawę tego typu waz pięknie zdobionych. I znowu biżuteria.
No i tutaj mamy grobowiec Agamemnona. Ciężko trafić jest na moment, kiedy nie ma wycieczek. Także skazani jesteśmy niestety na tłumy. Chwilę poczekałem, troszeczkę zniknęli turyści, więc można swobodniej przyjrzeć się temu miejscu. 3,5 tysiąca lat temu został tutaj pochowany Agamemnon ze swoją złotą maską, zbroją, które przetrwały oczywiście poza ciałem. A tutaj w tej komnacie znajdowały się jego skarby, z którymi został pochowany. No i tutaj mamy kolejny grobowiec, już trochę mniejszy. No po prostu nie mogłem przejechać koło tego obojętnie. Takie auta co chwilę mijam na drodze, ale tak, żeby kilka obok siebie stało w różnych wersjach. Tu mamy pick-upa, tutaj mamy, ale może to była, nie, to nie była osobowa, ciężarowa wersja. No te trójka to tutaj standard akurat. Te trójki to tutaj standardowo jest widać na ulicach, ale mamy tę dwójkę, no to już tak trochę rzadziej. U nas każde z tych aut sobie po prostu gdzieś stało kolekcjonera tutaj. Zaraz. Nie wiem, kurde, do zezłomowania to idzie, czy co? Niemożliwe to jest. Co tu się dzieje? I jeszcze taki mietek.
Nawet Westfalia jest. Stosunkowo niedaleko od Myken mamy Epidawros. Znajduje się tutaj antyczny teatr wybudowany 300 lat przed naszą erą. Obiekt ten mieścił 12 tysięcy osób, widzów i słynie z tego, że ma najlepszą akustykę. Ponoć każdy szept, każdy szmer słyszany był w najbardziej odległym miejscu tego teatru. No i sami słyszymy, jaka tu jest akustyka. Pan prezentuje. Im bliżej środka, tym ta akustyka jest lepsza. No i stąd widać, jak potężny jest ten teatr. A ja jadę do Metachi, skąd przedostanę się jutro na wyspę, która pozbawiona jest całkowicie motoryzacji. Całkowicie transport odbywa się tam za pomocą koni i osłów. Także jedziemy. Starożytne Epidawros słynęło z tego, że medycyna miała tutaj swoje początki. Byli tu pierwsi lekarze, stąd pozostałości świątyni Asklepiosa, boga medycyny. Oczywiście przyjeżdża się tutaj głównie dla teatru, jest to główna atrakcja, ale takim punktem numer 2 jest właśnie ta świątynia. Epidawros właśnie kojarzyło się ze starożytną medycyną.
No i wygląda, że mieli też stadion. Poza teatrem, na którym dramaturdzy wygłaszali swoje spektakle. No i Epidawros to nie tylko teatr, gdzie były przedstawiane spektakle. Mamy tutaj też pozostałości stadionu. Stadiony oczywiście, na stadionach atleci brali udział w zawodach. Także w starożytności nie brakowało rozrywek w tych starożytnych miastach. Jak nie szło się do teatru, to szło się oglądać zawody sportowe. Tak mało różnimy się od naszych przodków, mimo że minęły tysiące lat. Zobaczcie, jak to było zdobione. Jak oni to robili. To nie były proste kamienie. Pięknie oszlifowane albo z wzorami, tak jak tam mieliśmy, czy tutaj. To jest niesamowite, jak oni stawiali te kolumny. No i jak widzimy, w starożytnej Grecji mieliśmy już przed naszą erą lekarzy i tu jest taki jeden z obiektów, do którego można było udać się do ówczesnego doktora. A co ciekawe, te obiekty, takie jak teatr, odnaleziony został dopiero w XIX wieku. Wcześniej to było przykryte ziemią, tysiące lat zrobiły swoje. Dopiero kiedy zaczęto prowadzić jakieś badania archeologiczne, odkrywano takie miejsca. Wcześniej taki teatr przykryty był ziemią i ludzie zapomnieli już o jego istnieniu. Był tylko w legendach. Legendy potwierdziły się.
Autorzy tacy jak Homer nie mylili się. Te wszystkie miasta istniały i zostały odnalezione. Dzięki takim wykopaliskom możemy potwierdzić, że faktycznie taka starożytna Grecja miała tak wspaniale rozwiniętą kulturę i nie jest to tylko fikcją literacką.